Hej, hej, siemanko, ja jestem Topolo i w dzisiejszym odcinku chciałem was poinformować o tym, że na głównym kanale Minecrafta na YouTubie właśnie został opublikowany trailer, zwiastun, e, tak zwane dzienniki twórców, w których e, twórcy przedstawiają cały gameplay wprost z nowego D L C Nether. Zapraszam was wszystkich bardzo gorąco na wspólne jakby omawianie tego zwiastuna, także zapraszam gorąco do wspólnego oglądania tego najnowszego zwiastunu i dzienniki twórców. Zapraszam. Dobra, co my tutaj mamy? Już na sam pierwszy rzut oka, pierwsza scenka, jest tutaj przedstawiona już walka bohatera, tutaj gracza pewnego, czy ewentualnie testera, gdzie właśnie z piglinami walczymy. Już tutaj widzimy zwykłego piglina, tutaj jakiś zombie piglin jest u góry. Mam nadzieję, że to widać u was na ekranie wszystko. No, ciekaw jestem, ciekaw jestem, ale dobra, startujemy. Oj, nieźle, nieźle, nieźle.
Today, happy to be able to share with you a couple of sites into the upcoming D L C.
Tutaj też zmontowałem takie prowizoryczne napisy, oczywiście tutaj z YouTube'owego automatu. Mam nadzieję, że to się wam przyda, bo to też wszystko jest po angielsku mówione.
That the Nether is coming to Dungeons is super exciting because we're getting all the new biomes.
Także tutaj z mojej strony też te polskie napisy.
We'll get to see a ton of new cool stuff that is exclusive to Dungeons and play with their friends.
Poczytamy sobie, co ci twórcy nam tutaj szykują. No ja, ale to wygląda, szok.
And now we'll be able to play with crossplay, and I think that's gonna be great.
Postaram się nie przerywać za bardzo. E, wkręćmy się w to.
So the development team chose to delve into the Nether because it's the most iconic of all the biomes in Minecraft.
No to oczywiście pierwsze co to wstępik. E, na początku oczywiście bla bla bla, długo, długo nam to zeszło e, i tak dalej.
So many new, different, and exciting things you can find in the Nether compared to the overworld.
The Nether is a really good fit for the Dungeons format and for the Dungeons game.
No ale tak, widzimy, widzimy, że tutaj twórcy, twórcy się tłumaczą.
When I play original Minecraft, I always view the Nether as this dangerous
Oczywiście pierwsze co, nawiązanie do głównej gry z Netheru, z Minecrafta.
otherworldly dimension that I barely have explored.
E, no zobaczymy jeszcze. Od razu tutaj pierwszy rzut oka skupia nas na to, jak wygląda cała oprawa graficzna.
It's always a process of, of looking at the base game, playing the base game, talking to the base game developers to see what were they doing.
No jest, jest klimat. Tutaj, tutaj chwileczkę sobie ściszę ich, bo przeszkadza troszeczkę, nie chcę, żeby mnie zagłuszali. Czyli jak wygląda też tutaj na początku tych dzienników mamy omawianie całego procesu, jak wyglądało przygotowywanie się do całego projektowania, całego level designu.
We looked at all the biomes and uh, tried to find takes on uh, and their technology and created armors
Mm, Okej, bronie, zbroje, rekwizyty oparte na nich elementy.
and added our own touch to But always a matter of just lifting everything up from the original game and into Minecraft Dungeons.
Spojrzeliśmy na las i dodaliśmy własny akcent do życia. Właśnie to też jest taka ciekawostka. Zrobić mapkę to jedno, zrobić oprawę graficzną to drugie, ale też jak ożywić te wszystkie elementy, żebyśmy się czuli jak najbardziej wkręceni w grę, żeby ta imersja była jeszcze większa.
We have to adapt it to, to the play style and also to all the visuals that we have added to Minecraft Dungeons that differ from the original game.
No tutaj w tym, w tym, w tych dziennikach twórców macie tutaj wszystko przedstawione. Mm. O, tutaj też ważna uwaga, zerknijcie na to.
Original game.
Efekty wizualne, które dodaliśmy do Minecraft Dungeons, różniące się od oryginalnej gry, czyli zobaczcie, jednak nie chcą tak naprawdę zżynać jeden do jednego. Wiele tutaj ludzi z was mówiło o tym, że grałem podstawową wersję Minecrafta, nic mniej więcej nie zobaczę, nic mniej więcej nie zdziwi, a tutaj zobaczcie, twórcy wiedzą o tym, że graliście w podstawkę, i chcą zrobić coś nowego.
The paid part uh, of the Nether D L C that we're launching consists primarily of six missions in the Nether.
I teraz płatni, co mamy, jaki płatny, płatny tutaj content? Oczywiście mamy informację o tym, że całe D L C składa się głównie z sześciu misji osadzonych w Netherze. Okej.
Uh, and they correspond to different biomes
I odpowiadają różnym biomom, które znajdziesz jako gracz w Netherze. Dobra, spoko. Nic nie ma, nic i na razie o tajnych misjach.
hunt in the Nether.
No zobaczymy.
So you're basically getting a whole new dungeon.
Dostaniesz zupełnie nowe lochy. Pracowali bardzo ciężko, by stworzyć Nether. Okej, jasne. Wszyscy zawsze ciężko pracują, ale faktycznie to musimy przyznać.
Uh, we worked super hard to make the Nether feel like Minecraft Nether and at the same
No, powiem wam, że wygląda to miodnie. Każdy, każdy biom się czymś różni. Zobaczcie na to. E, tu jakaś lawa, tutaj e, jakieś efekty specjalne. To, co lubimy <laughs> najbardziej. No, przynajmniej ja w tej grze. No i dobra, lećmy dalej.
time have the dungeon twists uh, with a lot of new things and challenges, and I think it's gonna be very fun.
Okej. Rzeczy i wyzwania i myślę, że będzie bardzo fajnie je odkrywać. No, mamy nadzieję, mamy nadzieję. Oczywiście będziemy odkrywać totalnie wszystko. Eee, czyli część płatna to jest w teorii właśnie całe te lokalizacje i tyle, tyle. I teraz część bezpłatna.
So everyone can take benefit of the to expand Minecraft Dungeons.
Oczywiście, żeby każdy mógł z nich skorzystać.
But really, it's all down to the amount of new cool content.
Wszystko zależy od ilości nowej, fajnej zawartości, którą otrzymujesz w Netherze. No dobra, no teraz zobaczymy sobie Free Players.
Three,
Co darmowy, darmowy gracz może mieć z tej gry.
you'll find something called Gilded.
Czyli właśnie tutaj mamy pozłacane itemki. Tutaj nam twórcy teraz to omawiają.
These are
Są to wersje zwykłego sprzętu, które mają wbudowane dodatkowe losowe zaklęcie. Okej, czyli chodzi o ten racjalek. Oprócz, oprócz tych trzech zaklęć będziemy mieli jakiś racjal. Wbudowane dodatkowe losowe zaklęcie, okej.
uh, gear that have an extra randomized built-in enchantment.
Kumam.
Um, but it's also inherently harder to enchant,
Okej. Ale jest też z natury trudniejsze do zaczarowania.
so it will cost more enchantment points to
No powiem wam, że nadal to jest dla mnie zagwozdka, więc inwestycja będzie kosztować więcej punktów zaklęć.
invest into. And so finding the right item uh, with, with the specific
Dobra. No już tutaj znalezienie odpowiedniego przedmiotu z tymi konkretnymi zaklęciami, które chcesz, będzie pewnie mega trudne.
enchantment that you want is going to be interesting.
Będzie naprawdę interesujące, na pewno będzie to wyzwanie.
It will be a challenge to do for sure, but when you find it, that's going to be a powerful item, and you'll be want to stick with for a long
Tak, właśnie, coś o tym wiemy. Ale będzie to potężny przedmiot, z którym możesz chcieć się trzymać przez długi czas. No na pewno, jeżeli spędzimy praktycznie cały dzień albo dwa dni, no to na pewno nie będziemy się chcieli z nim
for a long time.
The Ancient Hunts were an idea that came out of the blue in a meeting.
rozstać. Ancient Hunts, tak, starożytne polowania. Cóż to jest?
Somebody said, like, what if the player could make their own missions? And everyone was
Co? Na przykład, co by było, gdyby gracz mógł tworzyć własne misje i wszyscy byli, i wszyscy byli zdziwieni, tak?
like, what?
To, to oczywiście błędy tłumaczenia.
Uh, and we decided that uh, to a way to make it fit within dungeons. So the player will be able to input, um, gear in certain orders and in certain ways,
Czyli co, będziemy w-, sami definiować misje? Wyzwania? Wprowadzaj sprzęt w określonych zamówieniach i na określone sposoby, a następnie utwórz misję ze specjalnymi biomami?
and then create a mission with special biomes and rewards and be able to fight special mobs
Specjalne nagrody i być w stanie walczyć ze specjalnymi mobami unikalnymi dla tej funkcji. Czyli co? Powiedzmy tak, że chcemy mieć, e, chcemy mieć jakąś zbroję, jakiś mieczyk i losuje nam gra tak naprawdę biom przygotowany, żeby to wygrać? Wow.
unique to this, uh, feature.
Without uh, telling too much, uh, you
Bez mówienia zbyt wiele jako gracz będzie w stanie to zrobić.
as a player will be able to have a bit more control over what the levels look like and what they uh, include.
Sami będziemy sobie projektować armor? Czy będziemy kontrolować, jak wyglądają poziomy i co zawierają?
Of course, there'll be uh, surprises as well in the Ancient Hunts.
No powiedzmy, że to będzie pewna...
Um, that's something we're trying to weave into the generation of the levels, uh, uh, unique events that you can explore and find.
No tego chcieliśmy poniekąd. Tego chcieliśmy, chcieliśmy w-, sami zdefiniować, co i jak, y, bijemy.
Since you have some control over how the levels are generated,
Wygenerowanie możesz również udostępnić wszystko, co znalazłeś, aby inni gracze również mogli znaleźć te wyjątkowe.
you can also share whatever you found so that other players can also find these unique, interesting surprises.
Mhm. Czyli będzie mnóstwo challenge do wykonania. Sami będziemy sobie e, już bez modyfikacji, bez wgrywania jakichś modów, będziemy mogli sobie e, modować jakieś tam challenge oczywiście.
Ancient Hunts and Apocalypse Plus do not directly interact.
I teraz ważna informacja. Starożytne polowania, czyli Ancient Hunts i Apokalipsa nie oddziałują bezpośrednio.
Apocalypse Plus do not directly interact. In Ancient Hunts, you get to choose your own difficulty, just like you do in any other mission in the game.
Okej. Czyli wybieramy własny poziom trudności.
We are, uh, expanding Apocalypse Plus alongside this update. And with that expansion, we're also rebalancing Apocalypse Plus
Okej. Patrzcie, przywrócenie równowagi Apokalipsy Plus, aby zapewnić graczom nowe i bardziej interesujące wrażenia. Zobaczcie, przyznają się, że Apokalipsa plus dwadzieścia jest za trudna, ale tutaj zobaczcie, mamy równowagę Apokalipsy Plus. Jest w końcu. Mam nadzieję, że będzie troszeczkę zbalansowana gierka.
to provide a new and more interesting experience for players.
Nowe mobki! To, na co czekaliśmy.
Besides being the D L C with the most biomes, it's also
Oprócz tego, że jest to D L C z największą liczbą biomów, mam nadzieję, jest to również D L C z największą liczbą mobów.
the D L C with the most mobs.
Okej.
Some mobs are well familiar from, uh, vanilla. Some mobs are new as well, like the, uh, Piglin Fungus Thrower, which is a
Niektóre są znane lepiej, niektóre mniej. Dobra. Tylko miotacz świni, który jest walczącym na dystans tłumem.
ranged mob uh, that throws like pink fungus grenades.
Okej.
It has a cool bandana as well.
A faktycznie jest. Ma też fajną bandanę, może tam być dziecko Ghast.
There might be a baby ghast in there.
Baby Ghast.
For this update, we are, of course, bringing all the new mobs that have been introduced to the Nether Both from the beginning and since the new Nether
Wow, co tu się dzieje? A, czyli zobaczcie, wszystkie są e, moby od początku całej aktualizacji Nether na temat Minecraft zwykły Vanilla, oni to nazywają, ale to jest, to chodzi o podstawkę Minecrafta, czyli wszystkie moby z Minecrafta będą w Minecraft Dungeons.
update on Minecraft Vanilla.
Okej. Piglin Merchant, czyli nasz kupiec nowy.
With our new merchants appear the new Piglin Merchant, which is this very uh,
Uwaga, i faktycznie jest w tej jaskini. Ło, jaki byk! Jaki byk! Charyzmatyczna postać, która wymieni niezwykłe, ekskluzywne i specjalne przedmioty za złoto.
charismatic character that will trade you extremely exclusive and special items for gold. And this
Wow, czekajcie. Faktycznie, zobaczcie, takie w lewym górnym rogu sztabki złota będziemy musieli zbierać. E, wydaje mi się, że jest to identyczny kupiec jak ten unikatowy nasz kupiec. No, nie wiem, nie wiem, co o tym myśleć. Dla mnie troszeczkę powielili temat. Myślałem, że to będzie coś e, przynajmniej z jakimiś takimi racjalami te itemy. E, tak jak mówili o tych złotych, jakby pozłacanych tych itemach.
piglin is very unique because it lives in the overworld uh, with the help of some mushrooms
Dobra. Bardzo wyjątkowo, ponieważ żyje na całym świecie za pomocą niektórych
uh, with the help of some mushrooms and spores.
grzyby i zarodniki, więc myślę, że to wiele wniesie do obozu.
So I think it's gonna add a lot to the, to the camp.
Okej. No zobaczymy, zobaczymy.
The Piglin Merchant is a piglin that uh, found a way to survive in the overworld without uh, being zombified.
Niewiele jest powiedziane. Czyli tutaj tłumaczą najpierw pochodzenie, skąd się wziął ten piglin, nasz, nasz, nasz kupiec.
Um, when you open the portals to the Nether, you will find that this merchant has moved into your home base.
A, dobra, czyli kupiec pojawia się w naszym obozie w momencie otwarcia portalu do Netheru.
Moved into your the Nether, you will
Tak, kiedy otworzysz portale? Kiedy otworzysz portale do Netheru. Pewnie to jest może kwestia tłumaczenia, ale zobaczymy.
will find that this merchant has moved into your home base.
Czyli z automatu kupiec się przenosi do naszej bazy.
And as with any uh, piglin, they only accept gold in their transactions.
Tak, walutą jest gold.
So you will have to find a way to, uh, to find gold to get those coveted items that the piglin merchant will uh, supply you with.
Mhm. No dobra, to tyle jeżeli chodzi o mobki, o Ancient Hunts. Lecimy na to, co nas najbardziej też interesuje, czyli gear, wyposażenie, bronie, zbroje, wszystko. Ja.
We have a sword made of scrap metal.
Mamy miecz wykonany ze złomu, który w większości wygląda jak piła łańcuchowa.
Mostly looks like a chainsaw.
Jest, po lewej stronie.
You have big clubs made of old bone. You have uh, bows made of vine from the forest biomes, grenades made of fungus.
Niesamowite. Ile itemów. Ile tu jest rzeczy.
We are trying to tell a story without really
Granaty zrobione z grzybów. Artefakt. Granaty zrobione z grzybów.
telling it. The piglins have been there for a while And we leave some clues to what they have been doing all these years.
Niesamowite. Co tu jest grane? I nowe misje. No zobaczcie, nie pokazali za wiele. E, też zostawili nam troszeczkę tutaj do zgadnięcia. Fajnie, fajnie. Pokazują dużo, ale jest jeszcze dużo do odkrycia. Fajnie, no niesamowite. Sześć misji, tyle itemów. Co tu się dzieje?
There's a lot of new missions to play in the D L C. We incorporated the,
Dobra, nowe misje. Nether Wastes numer jeden.
uh, the biomes that you used to from the Nether.
Dobra.
So it's the Nether Wastes, Basalt
Pustkowia Netheru. Bazaltowe delty. Biomy leśne.
Deltas, the forest biomes, Soul Sand Valley,
Dolina Piasku. Twierdza też.
Fortress as well.
Obviously, they're gonna feel and look very different. It's gonna be very rich, and they have all these lava effects, and we have all these little nooks and crannies to explore, and, uh, yeah, tons of new mobs.
O pany.
A lot of new caves.
Ale pojechali.
We call them the golden
Pojechali. Wiele nowych jaskiń. Nazywamy je złotymi pokojami złotem, oczywiście będącym nową walutą. Zobaczcie, czyli walutę będziemy mogli z tych jaskiń już sobie ogarnąć.
rooms. The gold, of course, being the new currency, and, uh, this is the place to look for gold.
I to jest miejsce, w którym należy szukać złota.
We're using all the bells and whistles of particles and lights and
Okej. Używamy wszystkich gwizów, efekty środowiskowe, animacje.
environmental effects, uh, animations, and
A zobaczcie! Tu nam dropi. Musimy otwierać, po prostu eksplorować te jaskinie. I zobaczcie, dropią nam te goldy już.
environmental effects, uh, animations and different colors.
Pyk.
So it's a new take on the Nether.
We've been so inspired by the Vanilla team and all their great efforts in enriching Nether and being able to take that vision and bringing that into Dungeons and putting the Dungeons touch on it.
No tak, no tutaj twórcy Minecraft Dungeons cały czas czerpali z, z podstawki.
The most important thing above all is, of course, you, the players.
Mhm. No oczywiście, że tak.
We want to create something really fun for you to, you know, enjoy.
Zawsze my jesteśmy najważniejsi. Mamy nadzieję, mam nadzieję, że będzie coś fajnego.
And I think we've done so. So, warmly welcome into the Flames of the Nether.
Nic dodać, nic ująć. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Co myślicie o tych informacjach. Mam nadzieję, że mogliście cokolwiek zrozumieć, co mówiłem. No ja jestem w szoku, oglądam to pierwszy raz właśnie razem z wami. Mam nadzieję, że e, troszeczkę rozświetliło to wiele pytań, wiele zagwozdek. No i co? Dyskusja na dole w komentarzach. Dajcie znać koniecznie. Dzięki za wszystkie lajki, komentarze, subiki. Na razie, siemanko, hej!